Siemanko, witam bardzo serdecznie po dość długiej przerwie spowodowanej, no jak już wszyscy dobrze wiedzą, brakiem spotkań Buffalo Bills, ponieważ Bills zakończyli sezon już około półtora miesiąca temu, ponieważ 20 któregoś stycznia rozegrali ostatnie spotkanie z Cincinnati Bengals. Niestety to spotkanie przegrali i tym samym zakończyli sezon, odpadając w opinii fanów Bills zdecydowanie zbyt wcześnie. Zarówno kibice, jak i cały zespół na pewno miał o wiele większe aspiracje i ambicje. Przed sezonem mówiło się, że plan minimum jest to Super Bowl. Raczej tak, bo nawet porażka w tym Super Bowl myślę, że negatywnie byłaby odbierana, ponieważ wszyscy wiedzieli, że Bills są tak mocni w tym sezonie, mają tak mocną kadrę, że po prostu to jest ten sezon i muszą wygrać Super Bowl, ponieważ taka okazja może się już długo nie nadarzyć po prostu. No niestety Bills nie sprostali, złożyło się na to bardzo wiele czynników, o których sobie zaraz powiemy, jakie czynniki, co spowodowało, że było tak, a nie inaczej. Więc skupimy się w dzisiejszym wydaniu Buffalo Bill(an)s Ekstra na podsumowaniu sezonu. Potem przejdziemy, pomówimy o sprawach bieżących, bo naprawdę dużo się działo, między innymi nowy model stadionu wyszedł, jakieś tam zmiany wprowadzili, został zwolniony inaczej, nie został, przepraszam, zwolniony, tylko udał się na roczną przerwę defensywny koordynator Leslie Frazier. Nowe informacje na temat Damara Hamlina, draft jest blisko, więc pomówimy, naprawdę poruszymy dzisiaj dużo rzeczy, więc jeśli drużyna Buffalo Bills nie jest Ci obca, no to po prostu zostań i wysłuchaj albo oglądnij tą audycję, ponieważ myślę, że naprawdę wiele ciekawych wątków dzisiaj poruszymy. A więc tak, no to zacznijmy od sezonu 2022-2023. Tak jak już wspominałem, był to sezon nieudany, ale to już jest historia, to już jest za nami, dlatego dzisiaj chciałbym zakończyć ten temat już na transmisji na żywo podczas bodajże przed finałami konferencji poruszałem już ten temat, no jednak dzisiaj chciałbym jeszcze to zamknąć i już podsumować. Więc rozpoczynając od początku, no Bills przystępowali do sezonu z naprawdę bardzo mocną kadrą. Praktycznie na każdej pozycji było dwóch wyrównanych zawodników, na niektórych nawet było po trzech, więc Nie martwiłem się przed sezonem o kontuzję, chociaż wiadomo, że jeśli jakiś, nie wiem, typu Josh Allen czy jakaś gwiazda dozna kontuzji, podstawowy starter, no to wiadomo, że ciężko go zastąpić. Bills bardzo, <clears throat> przepraszam, Bills bardzo dobrze weszli w sezon, ponieważ w pierwszych dwóch tygodniach naprawdę wyglądali piekielnie mocno i nie spodziewałem się, że coś jest w stanie ich zatrzymać, coś czy ktoś. Wiadomo, że tam na początku w niesamowitym stylu pokonali Los Angeles Rams, którzy później okazali się jednak niewypałem tego sezonu. Jednak na początku, grając z byłymi mistrzami NFL, wszyscy, wszyscy bili brawa i mówili: o kurde, naprawdę ci Bills są mocni, no, są na razie numerem jeden, żeby zdobyć Super Bowl. Naprawdę wyglądało to dobrze, jednak z tygodnia na tydzień sytuacja się pogarszała, między innymi z powodu kontuzji, które niestety w tym sezonie mocno doskwierały. Był taki moment, że na niektórych pozycjach już brakło w ogóle zawodników, było trzeba przesuwać, rotować. Grali albo backupy, albo nawet osoby, które były numerem 3 na danej pozycji, zdarzały się takie mecze. No i niestety w drugiej części sezonu tak naprawdę chyba nie było spotkania, w którym to Bills by zagrali w swoim nominalnym składzie. Wypadł do końca sezonu podstawowy zawodnik formacji defensywnej, a zarazem były mistrz NFL Von Miller, który naprawdę siał spustoszenie w szeregach rywali, zaliczał bardzo ważne powalenia quarterbacków. Było widać jego brak, jednak nie tylko jego Bills stracili, ponieważ mógłbym tak wymieniać tutaj tych wszystkich zawodników, ale nie w tym rzecz. Więc jednym z powodów na pewno były kontuzje. Drugi powód był taki, że Josh Allen niestety w tym sezonie miał zostać MVP, a jego forma i postawa na boisku nie wyglądała jak przystało na MVP, ponieważ niestety w większości tych spotkań Josh Allen wyglądał jak ten Josh Allen z rookie sezonu, jak świeżak, rzucał naprawdę nieprzemyślane piłki, zaliczył masę interception i to mnie mocno martwi nawet w tej chwili, ponieważ nie wiem, jakiego Allena zobaczymy w przyszłym sezonie, bo to jest taki zawodnik, że on potrafi włączyć tryb MVP i normalnie kasować wszystkich, wygrywać w pojedynkę mecz, a potrafi włączyć tryb takiego świeżaka, który ma potencjał, żeby grać w NFL, ale nie do końca wie co, jak, gdzie i kiedy. No i tak niestety wyglądał Allen w większości tych spotkań. Dzięki temu, że Bills mieli naprawdę mocny skład, to w większości spotkań ratowali się. Jednak obrona ratowała w większości spotkań cztery litery, brzydko mówiąc, Allenowi.
Jednak na dłuższą metę było wiadomo, że to po prostu nie przejdzie. No i tak też było. Dobrze na korzyść Bills, że Miami też miało swoje problemy. Lecz nie o nich dzisiaj mowa, chciałem tylko wspomnieć po prostu, że gdyby Miami nie miało problemów, zagrałoby, że różne czynniki nie wpłynęłyby na ich niekorzyść, to w mojej opinii Bills nie wygraliby nawet dywizji. I byłby to blamaż totalny. Udało się jakimś cudem wejść do playoffs, może nie cudem, ale cudem udało się wygrać pierwszą rundę playoffs, ponieważ pierwszy mecz playoffów z Miami Dolphins to naprawdę był jakiś dramat. Udało się to przepchnąć jakimś cudem, no ale później Cincinnati Bengals no już nie pozostawiło Bills złudzeń i po prostu zdominowali ten mecz i w 100% zasłużenie przeszli dalej, a Bills odesłali na wakacje. Niestety tak się wydarzyło. Bills zakończyli sezon zdecydowanie zbyt wcześnie. Zarówno zawodnicy, sztab, jak i kibice są niezadowoleni po tym sezonie i już zacierają sobie ręce przed kolejnym sezonem, tak jak 31 pozostałych drużyn, więc jakby to powiedzieć, wracamy do punktu wyjścia. Tylko pytanie, czy Bills w przyszłym roku będą jeszcze mocniejsi, a z tym może być problem, ponieważ Bills za bardzo nie mają pieniędzy, aby ściągnąć kogoś sensownego. Ponadto nie wiadomo, co z zawodnikami, którzy są obecnie w drużynie, na przykład marketingowe zagrywki, można tak to nazwać, obecnie robi Stefon Diggs, który zwiedza Europę, jeździ po różnych tam targach mody. Był w Mediolanie, ostatnio był na meczu PSG i kibice Bills zauważyli taką, nie wiadomo co to za ruch jest za bardzo. Można podejrzewać, że jest to ruch marketingowy, chcący ruch, który Diggs od swojego menadżera, od osób z góry po prostu dostał, że musi coś takiego wykonać, żeby dostać większe pieniądze od organizacji. Jednak stało się tak, że Diggs na swoim Instagramie po prostu już nie obserwuje drużyny Buffalo Bills, a zaczął obserwować drużynę Dallas Cowboys, w której to gra jego brat. Już od jakiegoś czasu była mowa, że bracia chcieliby zagrać w jednej drużynie razem. Po cichu liczyłem, że wydarzy się to w Buffalo. Szczerze nie zdziwiłbym się, jeśli Diggs poszedłby do Dallas, żeby zagrać ze swoim bratem. Bez wątpienia byłaby to duża strata dla Bills, ponieważ Diggs jest pierwszym skrzydłowym i podstawowym zawodnikiem, gwiazdą drużyny jest. Bez niego na pewno ofensywa wyglądałaby o wiele gorzej. Jednak po cichu liczę, że jest to właśnie zabieg marketingowy i po prostu strony się dogadają i Stefon pozostanie w drużynie.
Kolejną kwestią, nie wiadomo, co się wydarzy, jest z bardzo doświadczonym safety, z Jordanem Poyerem, który nie chce, już wypowiadał się w różnych po prostu momentach, że raczej to już jest koniec jego przygody z Buffalo. On jest jakby to powiedzieć, troszeczkę wkurzony, że po prostu w stanie Nowy Jork zabierają mu bardzo dużo pieniędzy i on wypowiedział takie słowa z jednych z wywiadów, że chciałbym pojechać do stanu, który nie zabiera połowy moich pieniędzy. I po prostu no już raczej to, co już miał zagrać w Bills, to zagrał, chociaż wciąż uważam, że jest na takim poziomie, że chciałbym go widzieć w tej drużynie, ponieważ stanowi o jakości Bills. Jednak no, ciężko będzie go zatrzymać, ponieważ nie ma pieniędzy zbytnio. No a druga kwestia, że Poyer też już raczej chyba nie będzie chciał grać w Bills. No ale zobaczymy, jak sytuacja z nim się potoczy. Może nie tak nie po kolei, ale teraz przejdziemy do sytuacji ze stadionem Bills. Już jakiś czas temu ogłoszono, że stadion Bills powstanie bodajże w 2025 albo 2026 roku i będzie wybudowany w połowie, w 50% z pieniędzy podatników, a 50%, czy nawet mniej niż 50% wyłożą właściciele, czyli rodzina Peguli na ten stadion. Był już jakaś taka pierwsza jakby wizualizacja, przepraszam, stadionu. Wyglądała bardzo fajnie, teraz pojawiła się druga. Wszystko wygląda bardzo fajnie i mam nadzieję, że to powstanie, ponieważ Bills zasługują na nowy, nowoczesny stadion. Jednak nie o tym mowa, chciałbym tu poruszyć pewną kwestię, która bardzo nurtuje i bardzo denerwuje kibiców Buffalo, ponieważ nie do końca wiem, ile w tym prawdy, ale chodzą takie pogłoski, że jeśli powstanie nowy stadion, to Bills wprowadzą coś takiego, że jeśli będziesz chciał wykupić karnet na mecze Bills, to będziesz musiał wykupić jednorazową licencję, która będzie kosztowała od 2,5 tysiąca dolarów do 10 tysięcy dolarów. Wykupując jednorazowo taką licencję, będziesz miał możliwość dopiero potem wykupienia karnetu, inaczej, starania się o wykupienie karnetu na sezon. No niestety jest to biznes i wielu fanów Bills na tym ubolewa, ponieważ no nawet te 2,5 tysiąca dolarów, żeby wyłożyć tak od ręki, potem jeszcze karnet, który też nie jest tani, no naprawdę nie są to małe pieniądze, więc jeśli taka sytuacja miałaby miejsce, naprawdę na pewno byłoby to słabe w kierunku fanów Bills. No jednak niestety to jest biznes, NFL to jest biznes i nic z tym nie zrobimy. Kolejną kwestią będzie Udanie się na roczny odpoczynek koordynatora formacji defensywnej Leslie Fraziera. Sam Von Miller mówił, że on nie wiedział o takim ruchu, więc chyba sami zawodnicy byli zaskoczeni. Nie wiadomo, jak sztab, inaczej nie sztab, tylko osoby w organizacji, jak to władze na to zareagowały, czy o tym wiedziały wcześniej, nie wiadomo. No i nic, no na chwilę obecną Bills są bez defensywnego koordynatora. Podczas tej decyzji kibice, fani Bills zareagowali na to bardzo dobrze w sumie, bo już do jakiegoś dłuższego czasu mocno byli zdenerwowani na Leslie Fraziera, na jego postawę, inaczej na postawę jego formacji, ponieważ już od dawna, odkąd pierwszy szkoleniowiec Bills, Sean McDermott, jest właśnie head coachem, to zawsze defensywa była jego oczkiem w głowie i on podobno bardzo się udzielał w tej formacji, jednak ostatnio troszeczkę odpuścił i dał większe pole manewru właśnie Leslie Frazierowi. No i niestety wyglądało to w poprzednim sezonie momentami dobrze, momentami fatalnie. Tam podczas właśnie tej decyzji tam fani Bills na jednej ze stron dodali takie zdjęcie, w którym to obrona jest tak ustawiona, że w meczu z Bengals bodajże, że wszyscy skrzydłowi są wolni, w ogóle bez krycia. Nie mam pojęcia, co tam się wydarzyło i to nie było pierwsze zagranie w tym sezonie takie. No coś tam ewidentnie nie funkcjonowało na linii zawodnicy Leslie Frazier. Nie wiadomo, czy on pod presją po prostu nie był w stanie działać normalnie. No ale tak samo ta roczna jego przerwa jest dziwna, mocno dziwna, bo on za bardzo nie wiem, co w takim razie organizacja chce zrobić, czy przesunie kogoś na tego koordynatora, czy Sean McDermott jednak postawią tam jakiegoś pionka, Sean McDermott będzie tym wszystkim dowodził. Nie zdziwiłbym się, jeśli by tak było, no bo troszeczkę moim zdaniem dziwne jest to, że sprowadzą jakiegoś kumatego gościa jako defensywnego koordynatora i nagle po roku go zwolnią, ponieważ wróci Leslie Frazier. No, moim zdaniem byłoby to nieprofesjonalne i bez sensu, ponieważ znowu ktoś nowy musi poznać to, jakąś swoją filozofię wprowadzić, a potem wraca stary defensywny koordynator, więc jest to troszeczkę zagmatwana sytuacja i sam jestem ciekawy, jak to się potoczy. Przepraszam, ja sobie zerknę tutaj z tyłu, o czym chciałbym jeszcze dzisiaj powiedzieć.
To tak, jeszcze no właśnie, o Damarze Hamlinie wspominałem wcześniej. No, każdy dobrze wie, już wszystko zostało powiedziane o tej sytuacji. Damar ma się dobrze, miał badania, jakichś dwóch, trzech podobno specjalistów badało go pod kątem powrotu do gry do NFL. No i okazało się, że na chwilę obecną powiedzieli, że nie są w 100% pewni, czy Damar powróci do gry i będzie mógł występować jako czynny zawodnik. Chociaż takie szanse są, jednak na chwilę obecną na 100% nie są w stanie tego potwierdzić. Więc no, musimy być dobrej myśli, żeby Damar wrócił, bo na pewno pomoże tej drużynie. Drużyna potrzebuje jego, a on potrzebuje gry. Więc zobaczymy, jak się to rozwinie, ale na chwilę obecną po prostu nie ma stuprocentowej pewności, że Damar w przyszłym sezonie zagra. Kolejnym tematem to będą top 5 wolnych agentów, których Bills mogą, mam nadzieję, że podpiszą. Tylko jednak wiadomo, to się wiąże wszystko z tym budżetem. Będzie trzeba zrobić restrukturyzację niektórych kontraktów, żeby podpisać innych. No tam dużo manewrów ogólnie może się zadziać. Wiem, że właśnie tam właśnie fani Bills zrobili takie zestawienie top 5 i tam na pierwszym miejscu znalazł się Tremaine Edmunds. No to mam nadzieję, że go podpiszą, ponieważ miał znakomity sezon na swoim koncie. Nie wyobrażam sobie innej sytuacji niż jego podpisanie ponowne. Mamy Jordana Poyera, o którym już wcześniej wspominałem, Devina Singletary, czyli running backa, Dane Jacksona i Ike Boettgera. Jego właśnie już Bills podpisali na jednoroczny kontrakt, więc bardzo dobrze. Zresztą jeszcze nie wiadomo, czekamy cały czas. Rozpoczęło się w sumie właśnie na dniach podpisywanie zawodników, jakieś ruchy kadrowe, więc pewnie w najbliższych dniach może coś więcej się wydarzyć. Ponadto Bills podpisali byłego safety Kansas City Chiefs Zayne Andersona na dwuletni kontrakt, chociaż nie wiem, czy to będzie jakaś znaczące wzmocnienie, ponieważ praktycznie w ogóle w Kansas City Chiefs ten zawodnik nie grał. No jednak zobaczymy, co pokaże na kampach i mam nadzieję, że chociaż wzmocni tą pozycję, będzie stanowił jakąś rywalizację dla zawodników.
Mamy to, w takim razie jeszcze mówiliśmy, właśnie mówiłem o kandydatach mówiłem, że będzie trzeba zrobić restrukturyzację niektórych kontraktów i też prawdopodobnie nie obędzie się bez cięć, ponieważ niektórzy zawodnicy mają zbyt wysokie kontrakty i prawdopodobnie Bills będą chcieli ich po prostu uciąć. I takimi zawodnikami są już wciąż dobry, jednak wiekowy center Mitch Morse, który ma kontrakt w wysokości 6 milionów i 300 tysięcy dolarów. Running back Nyheim Hines w wysokości niecałych 5 milionów dolarów i defensive tackle Tim Settle 2,3 miliona dolarów. Czy utną running backa Nyheima Hinesa, to nie wiem, ponieważ na returnie naprawdę biegał świetnie, jest bardzo szybki, myślę, że będą chcieli go Bills wykorzystać znacznie, nawet może na pozycji running backa, więc jego raczej bym zostawił w składzie. No najbardziej niewiadoma wygląda sytuacja z Mitch Morsem. W mojej opinii zostanie ucięty. Jednak zobaczymy, czy we free agents lub w drafcie Bills wybiorą jakiegoś centra, no wtedy będzie wszystko jasne. Zobaczymy. No właśnie przechodząc już tak chronologicznie, już troszeczkę do końca zmierzamy, to podejmiemy jeszcze temat draftu, który zbliża się wielkimi krokami. Co roku, odkąd pieczę sprawuje general manager Brandon Beane i head coach Sean McDermott, to Bills w drafcie naprawdę wybierali mądrze i zawodnicy potem stanowili o sile tego zespołu. Jednak ostatni draft nie do końca był po myśli, nie do końca po myśli Bills poszedł, ponieważ ci zawodnicy nie do końca wypalili. Jednak mam nadzieję, że w zbliżającym się sezonie, w zbliżającym się drafcie Bills wybiorą mądrze, troszeczkę szczęście też dopisze, jednak ci zawodnicy będą stanowić o sile zespołu. I takie największe, właśnie Brandon Beane miał konferencję i mówił, że takie największe oczekiwania, jeśli chodzi o pozycję, no to wiadomo, no to jest linia ofensywna i linia defensywna, no to to jest zawsze numer jeden, jeśli chodzi o draft. Też będą chcieli się rozglądać na pozycję tight enda, żeby backupa mieć. Wide receiver i safety to są pozycje, na których Bills będą chcieli się skupić.
Oraz pass rusher. No zawsze pass rusher jest w cenie, więc myślę, że na tych pozycjach Bills się skupią. Myślę, że na dzisiejszym wydaniu Buffalo Bill(an)s Ekstra to już będzie na tyle. Mniej więcej może troszeczkę chaotycznie i tak nie do końca tak, jakbym chciał to wyglądało, jednak myślę, że przekazałem wszystkie te informacje, które najważniejsze, które wydarzyły się w ostatnich tygodniach w Buffalo Bills. Będzie się działo dużo, więc mam nadzieję, że powrócę z takim formatem. Teraz będę do Was powracał częściej i będziemy się przynajmniej raz na 2 tygodnie spotykać, żeby poruszać tematy związane z Buffalo Bills. Jeśli macie jakieś pytania, możecie zadawać w komentarzach czy na Twitterze pod hashtagiem NFLPL pisać, możecie mnie oznaczać i będę się starał w kolejnych wydaniach to poruszać. I przede wszystkim zapraszam do dyskusji. Dziękuję za oglądanie. Możecie zostawić tam, skrobnąć łapkę w górę pod filmem, jakiś komentarz. Na pewno będzie mi miło, że zostawiliście coś po sobie. Film pójdzie w świat, złapie zasięgi, wszyscy będą zadowoleni. Więc dziękuję jeszcze raz za dzisiaj. Trzymajcie się tam ciepło i odliczamy już dni do startu nowego sezonu. Trzymajcie się, siemanko.